Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. W okresie od dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku do dnia dwudziestego trzeciego sierpnia, września, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego roku w tym okresie odbyły się trzy posiedzenia Zarządu Powiatu Gostynińskiego, na których podjęto uchwały między innymi dotyczące wszczęcia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Roboty i adaptacja zabudowanej części nieruchomości położonej w Gostyninie przy ulicy Ozdowskiego jeden A na poradnię pedagogiczno-psychologiczną w Gostyninie. Stanowiono pełnomocnika do uczestniczenia oraz wykonywania prawa głosu w imieniu Powiatu Gostynińskiego w Zgromadzeniu Wspólników P K S w Gostyninie. Mimo że zostało nam bardzo znikoma ilość procent udziałów, no to jednak obowiązek, zresztą i tutaj obowiązek społeczny przede wszystkim wskazuje na to, że bierzemy udział w posiedzeniach zgromadzenia. Przedstawiono informację o przebiegu wykonania budżetu powiatu gostynińskiego. I najważniejsze, to co dla nas tutaj najważniejsze, wszczęto postępowania o udzielenie zamówień publicznych na zadania pod nazwą osuszenie i odwodnienie budynku dydaktycznego L O imienia Tadeusza Kościuszki w Gostyninie, modernizacja boiska wielofunkcyjnego przy G C F w Gostyninie, przebudowa odcinka drogi powiatowej Białotarsk-Dąbrówka, to są Górki Drugie, przebudowa odcinka drogi powiatowej Janki Przylaski-Sejkowice, dzisiaj właśnie odbył się przetarg, został rozstrzygnięty. Przebudowa drogi powiatowej Sierakówek-Sokołów na odcinku miejscowości Jastrzębie. I oraz upoważnienie pani Barbary Budne, zastępcy dyrektora P C P R u w Gostyninie, do podejmowania decyzji w sprawie realizacji programów Aktywny Samorząd na terenie powiatu gostynińskiego oraz po-, pomoc osobom niepełnosprawnym poszkodowanym w wyniku żywiołu lub sytuacji kryzysowych wywołanych chorobami zakaźnymi. To są dwa programy, które mm, są tutaj tożsame z, znaczy powstały w wyniku wystąpienia u nas pandemii, w związku z tym przystąpiliśmy do tych programów, pozyskujemy środki. I zarząd także omówił sprawy dotyczące organizacji trzeciego powiatowego biegu w Szuwarach dookoła Jeziora Białego. Przypomnę, za półtora tygodnia już biegamy nad Białym. Oraz budowę ronda w miejscowości Pacyna. Tutaj podejmowaliśmy rozmowy z wykonawcą właściwie tego ronda. Jednocześnie zastanawialiśmy się, jak bezkolizyjnie poprowadzić objazd miejscowości Pacyna, gdyż cały ruch będzie skierowany na drogi powiatowe. Tutaj musimy się zabezpieczyć przed ewentualnymi zniszczeniami, zniszczeniami spowodowanymi przy budowie właśnie tego zadania. Z ważniejszych wydarzeń dwudziestego sierpnia odbyło się spotkanie w sprawie rozpoczęcia roku szkolnego. Dotyczyło ono spotkania wszystkich dyrektorów szkół oraz starszych placówek szkolno-wychowawczych z udziałem sanepidu. Było to jeszcze przed rozpoczęciem roku szkolnego, tak żeby właściwie rozpocząć rok szkolny. Jak wiemy, na dzień dzisiejszy szkoły funkcjonują bez zarzutów, nie mamy przypadków koronawirusa, także nauczanie odbywa się, powiedzmy, W trybie takim, jak powinno się zawsze odbywać. dwudziestego ósmego sierpnia dokonano odbioru zadania modernizacja, remont odcinka drogi powiatowej województwo, yy, woje, granica województwa Zuzinów Krzywie Górki na odcinku jeden kilometr w miejscowości Krzywie. Było to nasze wspólne zadanie z gminą Gostynin, z Nadleśnictwem Gostynin. Mamy nadzieję, że ta współpraca przełoży się na kolejne inwestycje. czwartego września podpisano umowę między województwem mazowieckim a powiatem gostynińskim na zadanie osuszenie i odwodnienie budynku dydaktycznego L O imienia Tadeusza Kościuszki w Gostyninie. dwudziestego września odbyły się uroczystości z okazji siedemdziesięciolecia Biblioteki Publicznej w Szczawinie Kościelnym. dwudziestego pierwszego września została podpisana umowa na realizację zadania remont, adaptacja zabudowanej nieruchomości położonej w Gostyninie przy ulicy trzeciego Maja czterdzieści trzy. Chodzi tutaj o nasz Dom Pomocy Społecznej. Podpisaliśmy umowę z gostynińską firmą, z Hydropolem. dwudziestego drugiego września spotka- przekazanie sprzętu elektronicznego do nauki zdalnej dla rodzin zastępczych, a także dla dzieci z naszych placówek wychowawczych, z domów dziecka. I dwudziestego trzeciego września spotkanie z wójtem gminy Gostynin dotyczące przebudowy drogi numer sześćdziesiąt. Kolejne spotkanie. Na spotkaniu zapoznaliśmy się z kolejną wersją przebudowy tej drogi. Niektóre nasze uwagi przez stronę rządową zostały uwzględnione, niestety nie wszystkie, w związku z tym jest propozycja, żeby gmina Gostynin oraz powiat wystąpiły wspólnie do Krajowej Dyrekcji Dróg i Autostrad o uzupełnienie projektu jeszcze o chodnik. No, według mieszkańców i naszej opinii ten chodnik jest tam niezbędny. Tak, tak, tak. I to wszystko z ważniejszych wydarzeń odnośnie pracy samego starostwa. Wydział Geodezji i Kartografii wprowadzono dwieście dziesięć zmian w ewidencji gruntów i budynków, sto czterdzieści jeden wypisów z ewidencji gruntów i budynków, sześćdziesiąt osiem wyrysów. Powiatowy Ośrodek Dokumentacji, tutaj też trzysta siedemdziesiąt osiem spraw oraz sto pięćdziesiąt zasileń mapy numerycznej. Tradycyjnie oblegany Wydział Komunikacji, wydano dziewięćdziesiąt trzy prawa jazdy, trzydzieści osiem profili kandydata na kierowcę oraz zarejestrowano czterysta czterdzieści cztery pojazdy. I również oblegany Wydział Architektury i Budownictwa, wydano pięćdziesiąt pozwoleń na budowę, osiem zaświadczeń o braku wniesienia sprzeciwu do zgłoszenia, pięćdziesiąt cztery dzienniki budowy. I to właściwie wszystko za ten okres. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie starosto. Czy ktoś z państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan radny Krzyk.
Panie starosto, nie chcę być uszczypliwy, ale znowu chcę panu przekazać, że dalej jest problem z rejestracją pojazdów w Wydziale Komunikacji. Pan tutaj tylko przedstawił nie do końca. czterysta czterdzieści, ale samych pozwoleń jest wydanych pięćset trzydzieści osiem i dowodów prawie pięćset sześćdziesiąt. To jest ponad trzydzieści osób dziennie. Ja mam odpowiedź pańską na interpelację. I w tej interpelacji piszę, ze względu na powierzchnię ograniczona liczba osób. A może panie starosto spróbować zrobić dwie zmiany pracy? No, każda propozycja jest dobra, żeby ci mieszkańcy mogli yy, dodzwonić się do was, do Wydziału Komunikacji i zarejestrować te pojazdy. Ja panu tylko powiem już bez nazwisk, bo pan mówi, żebym nie używał nazwisk. Jeden mieszkaniec Gostyna powiedział, wiesz co kochany, bez znajomości to jest rzeczywiście problem zarejestrować samochód w tym naszym Wydziale Komunikacji. Dwa dni dzwoniłem, w końcu się dodzwoniłem, yy, ciągle albo zajęte, albo wyłączony telefon. Ja to rozumiem, że jest pandemia, wszystko, panie starosto. No spróbujmy rozwiązać, jak w Płocku. No w Płocku takiego problemu nie mają jak u nas. No mówię, może spróbować wydłużyć jedną, dwie osoby, żeby do, nie wiem, do osiemnastej pracowały, od rana miały wolne. I wtedy ileś osób można więcej przyjąć. No bo jeżeli interpelację pan napisał, ograniczona powierzchnia, ograniczona liczba osób przebywających tam. Tylko tyle, panie starosto. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Co do zmianowości w naszym urzędzie, już w poprzedniej kadencji próbowaliśmy jeden dzień wydłużyć czas pracy urzędników, tak by dopasować się do możliwości naszych mieszkańców. Trwało to przez okres jednego roku i w tym okresie były jedna czy dwie osoby, które były zainteresowaną, zainteresowane pracą naszego urzędu. I tutaj też mam obawy, czy zrobienie dwuzmianowości, poza tym to są dodatkowe koszty też i dla nas. Wcale to podejrzewam nie ułatwi sposobów. A co do samej rejestracji, mam tutaj i telefony, które ganią naszą pracę, ale mam też telefony, które pochwalają to, co tutaj się dzieje. Mam również tutaj pochwałę mailową, jeżeli coś zapraszam do biura, pokażę, chwalą nas. Także, panie radny, no są różne obrazy tego samego tematu. Musimy przebrnąć przez tą sytuację. Musimy też zmodernizować tamten budynek, by otworzyć tutaj tą y, możliwość podejmowania większej liczby petentów, ale to też nie stanie się z dnia na dzień.